Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w grze WARFACE. Weszłem na serwer poziomu łatwego. Tak jak wcześniej mówiłem, nie? Nie wiem, co. Zacznę tą serię, nie wiem. Teraz ją zaczynam. Wczoraj dopiero ją zainstalowałem, wczoraj przeszłem samouczka. Co tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem, jaka jest dokładnie, co tam się jeszcze tam operować jeszcze dokładnie nie wiem, ale pomału, spokojnie, do przodu pójdziemy. Podobała się manko, ziomeczki. E. Dwóch, dobra. Może być. Tu jest są dwie, dobra. Dobra.
Zabezpieczyć teren i wyeliminować wszystkie siły Blackwood.
Jest dwóch, dobra, fajnie. Fajna gierka, mówię wam. Kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj. Odejdź. Krótki filmik będzie, tą misję tylko przejdziemy. Tam dwóch, nie? Zawsze podwójnie poprawiam. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest mój, nie? Dobra, sześciu.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
O, co tu tam jest? Nieśmiertelny jakiś, czy co? O, dostałem, który tu? Nie wiem. Dziwnie tak jakoś graci snajpera załatwiłem. Lubię snajperkę. Zawsze w Call of Duty grałem jako snajper. Dawno nie grałem już. Może zaczniemy nagrywać? Dobra. O, czekaj.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione.
To mi tu granata rzucił.
Drużyna ożywiona.
Dobra. Tu nie ma, dobra.
Aby wrócić do bazy, idźcie do helikoptera.
O ty kurde. Jaki silny jesteś? Jeszcze gdzieś jakiś jest? Czubki się biją.
Dobra robota, ale to nie koniec. Czekajcie na wytyczne misji.
Good jump, chłopaki. Debile. Dobra. Pięknie. No i to się biją. Dobra, to dajcie mi tu. Tu jak ktoś odejść. E, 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 e. Wyjdźcie przodem, ja was będę osłaniał od tyłu. <laughs> No idźcie, idźcie przodem. Tak mnie nie słyszą.
Okolice aż roi się od oddziałów Blackwood.
Dobra. Pstryk.
Odszukać i zneutralizować.
Najpierw sobie gramy misję, nie? No, wskakuj. Widać gdzieś tutaj jakiegoś do góry? Gdzie? Lewy? Nie wiem, nie widzę. Gdzie za mną jest? Za mną był skubany. O, tu. Oj, sorry. Czekaj, chłopaki. Się zamieszałem już. Tak jak mówiłem, wczoraj słoneczka przyszło mi, jeszcze nie wiem.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione, drużyna ożywiona.
Dokładnie kto się tam obsługuje. Dobra. Dobra. Kurde, jeszcze pestki. Dobra. <clears throat> Git. Jeszcze nie jestem taki szybki, wiecie. Pstryk i pyk, ale... Dobra. U. Spokojnie, to dopiero początki.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione. Drużyna ożywiona.
Kurde. Swojego zabiłem? Nie. Tak. Sorry. Gdzieś. Gdzie jest snajper? Nie ma. Nie, ktoś tu łupie w nas. Tu gdzieś coś jest. Tam jesteś.
Aby wrócić do bazy, idźcie do helikoptera.
Gdzie on jest polazł? Tam ktoś jest. Chłopaki, nie załatwiliście jednego. Chłopaki, czekajcie na mnie. Znowu? I tylko trzech nas przeżyło.
Na dziś wystarczy. Czas na odpoczynek.
Tak jest. To jest pan odpoczynek. Dobra. Ja jestem na którym miejscu? Ostatnim. No dobra. Premiusz. Nie. Jestem na miejscu czwarty, bo czwarty weszłem. O, pięćdziesiąt jeden procent. dziewiętnaście chyba zrobiłem, tak? Nie wiem, jak to się patrzy. Dobra, no to co? To się jeszcze wczytuję. Wczytuję. Albo laguje. Gratulacje. Dobra. Pyk, pyk, pyk. <clears throat> Pięknie mi poszło. No to co? Ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie innych odcinków, może z kimś, nie wiem, to lajkujcie. Na razie, cześć.